Cześć, witam wszystkich oto w kolejnym odcinku Zagrajmy właśnie z Wiśnią. Dzisiaj muszę sobie usiąść ponagrywać, bo wiadomo. E... Okej, może sobie zrestartuję mimo wszystko. Okej, więc to, to tak działa. Chyba mamy Mezis. Nie, no nie. Pretty Fly, o dobra, Pretty Fly też możemy sobie zacząć. I to jest właśnie o tyle złe, że, że, że to bardzo się zawija. I trzeba dość daleko dojść, bo to chyba trzeba dojść aż do Isaaca. To się bardzo mocno zawija. I trzeba bardzo mocno uważać. No właśnie. Trzeba po prostu tak i tak. Szczerze, już wolałem tak zrobić, ale głupio zrobiłem, że to od razu podniosłem. Treasure roomów tutaj nie ma, są sklepy. Hmm, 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 hmm. Czy ja chcę właśnie jakieś sklepy, czy coś w tym stylu? No, w sumie bym chciał, no. O, Tears Up, że będziemy jeszcze szybciej napieprzali. No, nie wiem, czy to jest takie dobre. Dobra, ale tutaj to ja na pewno chcę. No niestety mamy tylko to. Ho, ho, ho. Ale nasze, ten, bomby mają dodatkowe obrażenia, blast damage i w ogóle. Trzeba po prostu to bardzo tak w głupi sposób unikać tego, tak biegnąć i trzeba bardzo mocno zawijać w przeciwnym kierunku, inaczej dostaniemy po dupie. Nawet nie wiem, co tutaj można za to odblokować. Dobra, ale póki co lecimy sobie na dół, mogę wziąć tą połówkę serca, jestem kretynem. He. Dobra! Burning Basement. Dostaliśmy ten. Monety z gówna i to w takiej dość, dość dużo monet. Makes you small, okej. Hitbox mi, mi zmalał, że będzie mnie ciężej trafić, nie? Na szczęście to mi nie odbiera całe serce, tylko połówkę, z tego co zauważyłem. Jakby ja mi się trafi Pyromaniak, to ten challenge jest naprawdę wygrany. Nie to, żebym się leczył w kółko, to już w ogóle nie zadawałbym sobie obrażeń. Okej. A może tutaj wy wybuchnęliście sobie. Tak też być może. Cholera.
Okej. No to będzie upierdliwy challenge, ale trzeba, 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 trzeba go zrobić, tak? O cholera. Pięknie. Fart, Eternal Heart. O nie, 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 Wiśnia. Za szybko to podniosłeś. Okej. Dobra, uleczony. No, ale to była bomba, mogłem to podnieść. Tak, więcej, więcej tych. Więcej tego gówna, co? Okej. No więcej tych pająków, co? Dobra. A, do sklepu nie wejdziemy, bo żadnych monet nawet nie mamy. To jest tak kuszące. O Boże, cztery pająki, to nie. Z bossami to jest spoko, nie? Bo to na bossu można bardzo fajnie wycelować, ale takie jebane pająki to jest ciężko. Okej, Memories. Tutaj będziemy mieli... O tak, o tak, ty możesz mi naprawdę bardzo dużo dać, bo to jest damage boss, booster. I on skaluje się właśnie z tymi obrażeniami, jakie mam. A to, że mam I P K K, to powinien latać naprawdę bardzo dużo obrażenia zadawać. Hmm. Summon Bombs, no raczej nie jestem zainteresowany. Już chyba miałbym Pyromaniaka. Co innego.
Bad trip.
Ale popatrzcie, taki śmieszny mały ludzik daje tak małe, tak duże bomby. Okej, mamy klucz. Chociaż tyle z tego dobrego. No właśnie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie niego. Wiedziałem, że trzeba zaryzykować. On naprawdę bije dużo obrażenia. No, z tymi to zawsze się męczyło, nie? On prawie, że ja tylko w nich wlatuję, to zdejmuję. Świetny, naprawdę świetny deal. Oby mi się, oby mi się tak same takie dobre deale trafiały, nie? Dobra, rozwalę to. I... Pigułka.
Bested?
Infested? Dziękuję.
Lataj i bij. Dziękuję, sekrecik. Jeszcze coś? No i popatrz, jak on naprawdę kos-, kosmicznie dużo bije. Okej. No i pająki same, tak? Ale szansa na Dawidurum nam rośnie. Chociaż, chociaż tyle tego dobrego, bo cztery gridy to nam naprawdę jakoś tam to zwiększa, nie? Wszystko. Nawet się nie muszę za bardzo męczyć. Mo-, mogę po prostu chodzić i po prostu... No. Okej. Mm. Speed down, to, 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 to nie fajnie bardzo. Ty jesteś chorym bossem. Bardzo chorym. Chyba jestem skłonny nawet się przejść do sklepu, nawet po głupiego Soul Hearta, tak? A sklep, nie, mnie nie zależy w sklepu, to sklep będzie tutaj, tak? Oby był. O i od razu jest. No właśnie, no i jeszcze jedna moneta, jakby nam było za mało. No i co mamy? To może być przydatne. To może być spoko. I lecimy sobie dalej, tak? Właśnie, lecimy sobie dalej. Pytanie, jak dużo nam się uda ugrać? Heh. Dobra, lecimy sobie niżej. Chociaż teraz te mięsne, mięsnego chłopca i mięsną dziewczynkę, bo ja sobie grałem ee, Lilith do cholery. Właśnie grałem sobie Lilith Greed Mode'a i miałem baterię. I zauważyłem, że nie można dwa razy naładować, tak. Czyli jednak to utrudnili. W sumie dobrze, bo, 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 bo to było za łatwe. Zdecydowanie to było za łatwe. Ogólnie baterie znerfili, bo to jest tak, że się jeden tick ładuje, a nie dwa razy item. Myślałem, że tylko ten. Ale w sumie bardzo dobrze zrobili, bo tak to naprawdę bardzo mocno to ułatwiało, no. Nie ma, nie ma co tutaj nawet ukrywać, to bardzo mocno ułatwiało. W sumie te cztery monety mógłbym podnieść normalnie. W bardzo łatwy sposób. Hmm. Tylko tutaj w razie czego. A jest tutaj coś wartościowego w sklepie, jest grid. I mamy Steam Sale. Czyli włażenie do sklepów będzie nam się jeszcze bardziej opłacało, tak?
Nie trać mi soul heartów, bo jak chcę te Devil Roomy, w Devil Roomach mogą być bardzo interesujące rzeczy. Niegro. Spierdala. <laughs> Ech, tutaj. Chodzimy sobie na dół. Robimy sobie to tak. Idziemy sobie tutaj. Okej. Te bomby za duże obrażenie zadają. Ale dobra, no cztery monety. Zawsze spokojnie, zwłaszcza że mamy te sklepy wywalone w kosmos. To tym bardziej. Kolejna bomba. Okej. O, i są harty. Proszę. Nie, nie. Pięknie. Damage range up. Nie wiem, czy ja mogę mieć większy damage. Nic ciekawego. Może być coś ciekawego, nie musi. Pretty Fly? Pretty Fly.
Pretty fly.
O, nie dość, że zmniejszony hitbox, to mam jeszcze ten, y, trzy Pretty Fly'e. Predyspozycje mam niezłe. Wręcz zajebiste, żeby coś tutaj ugrać. Okej. Go... Godhead. Tak chciałem powiedzieć God, Godhead, a nie Gohead. Czyli nawet się już nie muszę martwić, ja będę czerw- tracił czerwone serca, co mnie cieszy. No, mm, Dead Cat. Myślę, że wezmę. Myślę, że wezmę. Bombs Arki. Tam był kamień z X-em. Z- zaraz go rozwalimy. Mam nadzieję, że ten sok, jaki zabrałem teraz, to mi się bardzo opłaca i, i, i ten inkubus cały w dalszym ciągu się skaluje właśnie. Okej, bomba, no przynajmniej się zwróciła. Ja tak liczę, że jakaś może moneta, jakaś fajna karta, tutaj może jakiś klucz, o właśnie, tutaj klucz. Może ten duch nie padł? Serio? Okej. Hierofant, o, popatrz, jaki, jaki farsik. Super grid. A jakie to jest pomieszczenie? Depths jeden. No to będziemy mogli się obkupić na niższym poziomie, tak?
Ciężko się to rozwala. Bez dwóch zdań, to naprawdę bardzo ciężko się rozwala. Chodź tutaj. Kolejna bomba. Mogę pomyśleć, zanim bym wystrzelił, bo gdyby nie miał tego inkubusa, bym musiał w bardzo nietypowy sposób. Dostałem obrażenia, tak? No nie fajno, no bardzo nie fajno, no. Ech. Bo miałem tyle tych serc. Tyle tych serc miałem, to tak fajnie dawałem jakieś predyspozycje. The Sun, okej, The Sun może być przydatne potem. Nie, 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 nie mam zamiaru marnować serc. Nie wiem, czy z I P K K mo-, można sobie... Relax. No, żadnego Soul Hearta, tak? Bad Trip jest jeszcze. Okej. No co za gnój. Ciężko. Cube of Meat, zdecydowanie. Um, ja bym brał ten Sweet Suffering. Kiedy dostajemy obrażenia, mamy szansę, że wydropi nam Soul Heart. W sumie te kata mogę potem brać, właśnie. Myślę, że warto. Okej, to będę miał jeszcze więcej monet. Ale to śmiesznie wygląda, jak ta moneta po prostu dosłownie podąża. No i Kubus dosłownie zrobił znacząco więcej niż ja. Niech mi ktoś spróbuje powiedzieć, że ten Inkubus wcale nie jest dobry. Naprawdę. To, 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 to nie wiem, co mu zrobię. Dobra, to ja może sobie tutaj porozwalam te czaszki. Może mi jakiś Black Heart wypadnie jeszcze. Byłbym wielce zadowolony z tego. Albo Hierofant. O, Secret. Złote gówno. Serio?
Ja tylko życie potracę na tym. Naprawdę. Nie mam jak go zbić. What the fuck? Co za cholerstwo. Arcade Room, to tam mógłbym sobie coś tam ugrać niby. Niby bym mógł. Dobra, Inkubusie, to ty się tutaj nimi pozajmujesz. Wejdź, wchodzimy do sklepu. E, to możemy kupić, to możemy kupić. Justice. Właśnie, H P upa za darmo. To możemy kupić. Ciebie możemy rozwalić, pizdu. Właśnie. Chyba już wolę to niż Summon Bombs. Dobra, nie ma co się nawet zastanawiać. O Izak. Szkoda, że w sklepie jednak nie było jakichś inter- bardziej interesujących przedmiotów. Um, brałbym to. W Devil Roomie mamy z Guppy's Collar i... Hmm, zobaczymy. Tutaj jest fajny item. Jest naprawdę bardzo fajny item, bo te muchy mogłyby być naprawdę spoko, ale tam jest damage up. Nie używałbym tego jeszcze. Szkoda, że żadna świeczka mi się nie trafiła. Jakbym miał świeczkę na spacji. O rany. Wtedy rany już miałbym w stu procentach wygrane. No chodź tutaj, inkubusie. Właśnie. E, to mi się nie przyda. Wolę tego speed upa, jakiego mam. Tak, speed upa. Kolejna bomba, fantastycznie. Chodzę tu. Chodzę tutaj! Zgiń. Cie. Moneta. Nie ma nic strasznego. To już jest coś gorszego. Boże, ile on bije. Straszne obrażenia bijesz. Halo. Już on sam, sam praktycznie rozwala bossów.
Wiem więcej monet. Pretty Fly, no niestety nie mogę mieć więcej Pretty Flyów. Czy ja się zablokowałem? Zablokować się o własne gówno. Nieważne. Lata ich bij. Niestety, no nie, nie zadziałało. Znowu go... O, H P up, spoko. Jakiś fajniejszy David Room, ja bym się cieszył. No i popatrzę, że teraz mógłbym być już Gupim. Mógłbym bym być. To daje mi jeszcze chyba Soul Hearta. Tak, daje mi Soul Hearta. Powiedzmy, że niekoniecznie chciałbym być Gupim. Nie, niekoniecznie chciałbym być Gupim. Ale damage up to spoko, bo ten mały przyjaciel będzie bił jeszcze więcej. Czyli skrzynki w skrzynkach. Jeszcze więcej fantu. Dosłownie wszystkiego. Cieszy mnie to. Luck up jeszcze. Sacrifice room. To nas nie interesuje. A wolę już chyba nawet i poczekać. Okej. Czy tutaj coś jest? No nie ma nic interesującego. Lecimy sobie dalej. Dobra, ty mi tam nie strzelaj. Pół biedy, że nie dostałem obrażeń. A, to ty tam jesteś, co? Spoko. Uff, ciężko jest. Naprawdę bardzo ciężko. To z kamienia przy przeciwników, to, to, to nie jest jakieś złe. Przy tej spacji powinien korzystać zamiast strzelania, co? No właśnie, Gimpy.
Dobra, Devil Room. Nawet haszę mógłbym... W sumie Krampus? A, i Lump of Coal. Jak Head of Krampus to byłoby lepiej, ale w sumie mam za mało serc. To może być ciężkie. Może być naprawdę ciężkie, ale musiałbym spróbować zbić go jakoś do trzeciej formy. Może, może się tutaj nie będziemy męczyć. Tutaj sobie wychodzimy. Kolejny piątak. No i tutaj już możemy sobie powalczyć, nie? Okej. Zwłaszcza, że jeszcze więcej monet dostałem. To tym bardziej. Może nam wylecieć Soul Heart. Jest szansa na to bardzo mała z tej maszyny. Ale jest. Ciężko. Weź, przepadnij. Ciężko, bardzo ciężko. Mamy drogę i mamy skrzynkę. Błagam, Soul Hearcik. Jeden. Więcej monet. Czyżby to była jakaś sugestia Wiśnia? Idź do sekretu, graj? Hmm. Dobra, no jeżeli mówicie, że mam iść po prostu dalej i grać, to tak też i zrobię. Stoimy i gramy! Dużo serc, dużo monet. Czy mi dosłownie wypada aż tak dużo tego staffu? Mam nadzieję, że jakiś boss of Steel mi wypadnie, nie? Jakiego ja mam luck upa? No nie mam jakiegoś dużego. To w sumie naprawdę była jakaś sugestia, żebym grał, bo mi naprawdę tego sporo wypada. Weź, że graj. Więcej, więcej, więcej tego wszystkiego. Ja chcę ten challenge mieć z głowy. To jest ciężki challenge, a mam bardzo dobry setup itemów. Proszę, proszę. Gro. No nie. Bombs Arki.
Paralysis.
No nie. Boss of Steel. Na za jak na zawołanie. No to naprawdę była sugestia. Wiśnia, graj, będzie dobrze. Ja ci, ja, ja ci coś dam. Ja ci coś dam. I będziesz w stanie coś ugrać. Do cholery.
Sparaliżowało cię tą. Okej, skoro już tak, będziesz tutaj załatwiał sprawę. Okej. Swoja fantastyczną, to mamy challenge z głowy. No bo to jest Isaac faktycznie. Znaczy, że do Isaac albo do Blue Baby, nie? Boże, ten Incubus to tak cholernie dużo obrażenia bije, to jest O P! Dziękuję. Dziękuję, zrobiłem ten challenge i co mamy? Saisan King. A to jest fajna karta, bo to powoduje, że możemy się zabić i to nam daje bardzo dużo staffu, tylko że musimy mieć jeden warunek. Musimy się odrodzić, czyli musimy mieć Dead Cata albo Life Upa, albo Guppy's Collar i liczy, że się odrodzimy potem. To jest bardzo fajna karta. Ale to byłoby na tyle z mojej strony. Trzymajcie się, ludziska. Na razie.